Czy ktoś mi powie, dlaczego mam dwa suby? Ponieważ dostaję tylko małe wyświetlenia od 0 do 40. Dlaczego nie ma więcej? Na przykład od 500 do 1000. A lajki? Też no, jest maksimum jeden like, który ja dodałem, ale zaraz go usunę, na przykład od 100 do 250. Suby też dwa, a nie od 100 do 500. Udostępy 0.
Bartuś.
Mój tata. Okej, teraz. Udostępy 0. Nie jak na moim poprzednim kanale, co było u, aż nie chce mi się liczyć. Ale chociaż dlaczego nie ma od 445 do 200? Wykrzyczałem się trochę. Ale będę musiał kończyć, bo mam 4 minutki i tata musi zrobić ważną rzecz. Więc szybko, szybko to papatki. Pa! Widzimy się wkrótce.